Cześć, ja jestem Oleśka i witam Was w kolejnym odcinku Zrób to sama na StylowoTV. Dzisiejszy odcinek jest bardzo wyjątkowy, bo od dzisiaj dużo w naszym programie się zmieni. W związku z tym, że zaczęłam regularną pracę, nie mam już tyle czasu, żebym mogła poświęcać go również na produkcję kolejnych odcinków dla Was. Dlatego też zaprosiłyśmy Kasię i od dzisiaj to właśnie Kasia przejmuje program.
Cześć, nazywam się Kasia, prowadzę bloga kasia banaszak blogspot kropka com i bardzo się cieszę, że wezmę udział w tym projekcie i pokażę Wam moje pomysły na D I Y.
No to co będziemy robić w dzisiejszym odcinku?
W związku z tym, że mamy sezon ślubny, chciałabym Wam pokazać kreatywny pomysł na prezent dla młodej pary.
No to zaczynamy!
Do wykonania tego prezentu będzie nam potrzebne ozdobne pudełko. Ja wybrałam takie w muffiny. Możecie je znaleźć w Empiku lub innym sklepie papierniczym. Teraz pokażę Wam, jak zrobić wypełnienie. Paczka takiego wypełnienia w sklepie może kosztować do dziesięciu złotych. Ja Wam pokażę, jak można zrobić, e, samemu ze zwykłej kartki. Wkładam kartkę w harmonijkę i tnę na małe paseczki. Smoczek wkładam na przyszłość, cukierki na osłodę, szampana na zdrowie, zdjęcie na pamiątkę, los na szczęście i pieniądze na rozmnożenie. Dajcie znać, czy ten pomysł Wam się podobał i do zobaczenia za dwa tygodnie.